Uważam, że jest bardzo udany, zwłaszcza że dopisała pogoda, pomimo tego, że rano się nie zapowiedziało. Dopisało ludzi, dopisało artystów, dopisało również pięknych dam, które wykonały dla nas pokaz. Uważam, że impreza jest bardzo udana.
No, zostałyśmy zaproszone Poproszone, właściwie nie zaproszone, o uczestniczenie w tym pikniku. Mimo że miałyśmy inne plany na ten dzień, zrezygnowałyśmy, no ale należy wesprzeć koleżankę i bardzo szybko zorganizowałyśmy się, było nas za mało, ale udało nam się, że tak powiem, z łapanki <laughs> zorganizować dziewczyny, które były dzisiaj debiutantkami i myślę, że wyszło nieźle. Także cieszę się, że nam się to udało.
Pani w granatowej sukience. trzysta sześćdziesiąt złotych. czterysta pięćdziesiąt, idziemy w górę. Kto da więcej? pięćset złotych dla pana w koszulce Adidas. pięćset dziesięć złotych. Czekamy do... pięćset dwadzieścia. Proszę głośno krzyczeć. pięćset trzydzieści. Kto da więcej? Kto da więcej? Czekamy. pięćset pięćdziesiąt. Spodnie i buty i skarpetki, tak jest. Zostawimy tylko zegarek i medal. Ja myślę, że wtedy panie by licytowały jednak, <laughs> że dużo chętniej. Pan mistrz jeszcze chwilę z nami zostanie.
Jest to dla mnie ogromne, poruszające inicjatywy, na które z miłą chęcią, z otwartym sercem przychodzę i, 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 i pomagam jak tylko mogę. Dzisiaj pomogłem to w postaci przyniesienia piłki, dwóch koszulek, które zostały wylicytowane jak dla mnie za ogromną kwotę i wesprze tą małą dziewczynkę i pomocy dla jej lepszego życia, czyli w postaci zakupu nowej protezy. To jest dla nas naprawdę ogromny sukces, również dla nas jako zawodników, bo czekaliśmy na, ten, na to wydarzenie bardzo długo. W siatkówkę plażową, w siatkówkę, jako siatkówkę, dyscyplinę sportu gram ponad dwadzieścia lat. Siatkówkę plażową uprawiam już szesnasty rok i do tej pory nie mieliśmy szansy wystąpić na tak wielkiej mistrzowskiej imprezie. W tym roku dostaliśmy tą szansę i wykorzystaliśmy ją, myślę, że w stu procentach. Zdobyliśmy tytuł mistrza świata, jesteśmy z tego niezwykle szczęśliwi. Na co dzień oczywiście wkładamy to bardzo, w to bardzo dużo pracy, energii, własnego czasu poświęcamy prywatnego, czasu niespędzonych z rodzinami, którzy, które nas, mm, nam pozwalają w tym, żebyśmy sobie hobbystycznie uprawiali ten sport, bo ponieważ to, to jest hobbystycznie. Niezmiernie cieszymy się, że, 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 że możemy takie sukcesy zdobywać.
Oh, yeah, yeah. Open up your heart, what do you feel?
Open up your heart, what do you feel? Is real. The Big Bang may be a million years away. Oh, but I can't think of a better time to say, world, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. Come on. Everybody in the universe, world, come on, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. Oh, oh, oh. The children of the sky. Look inside, you'll find a deeper love. The kind that only comes from high above. If you ever meet your inner child.